Witam Was serdecznie ze studia Purple Lagoon. Pytaliście o czerwonego grzańca, dlatego dzisiaj Winnica Zawadka i ich Ramor z naszymi przygotowanymi składnikami. Byli koledzy, tak jak tydzień temu, ale zostawiliśmy trochę. Wpadliśmy na pomysł, że to wino jest świetne do grzańca. Jest bardzo wiśniowe i ma taki fajny, dymny posmak tytoniowy od beczki. Oczywiście z osadem. Naturalny produkt, bardzo fajne wino czerwone. I klasycznie to samo, na bardzo niskiej energii, na bardzo niskiej mocy. I składniki, które przygotowaliśmy specjalnie dla Was, żeby Was nie zanudzić takim zwykłym, klasycznym grzańcem. Po pierwsze, goździki. Zostajmy w tym klimacie klasycznym chwileczkę. Niech one sobie pływają, niech wydobędą ten aromat. Papryka chili, ale tutaj jeszcze delikatniej niż z imbirem. I coś, co przygotowaliśmy specjalnie pod to wino, sok z granata. Proporcja to ma 50 ml, to tak myślę 30 ml takiego soku. Zresztą proporcje wszystkie macie tutaj na dole. Możecie w domu sobie zrobić taki pyszny przysmak na wieczorne, grudniowe dni. Mieszamy i oczywiście szukamy idealnej proporcji. Ale jest delikatny. Pokusiłbym się chyba nawet, żeby więcej tego chili dodać. Zdecydowanie nie, jest idealny. Musimy poczekać chwileczkę, 2 minutki, taki grzaniec jest oczywiście gotowy do spożycia. Piękny aromat. Aromatyczne nasze przyprawy. W tym przypadku kamis, nie jak u Żabsona, nie jak u Maty. Takiego zapachu nawet nie dostaniecie na jarmarkach w Wiedniu, ani w żadnej Wittenberdze. Dlatego no, on jest gotowy już. Wyłączam wszystko. Można oczywiście dodać tutaj plasterek pomarańczy. No ja chcę, żeby ten grzaniec był unikatowy. Nie podrabiam starych przepisów. Wszystko wolę sobie wymyślić sam, dlatego nie dodam owoców. Będzie klarowny, będzie czysty, będzie idealny na grudzień.
Takie grzańce tylko w PurpleTV. Przypomnijmy sobie wszystkie nasze składniki. Wino, o którym już opowiedziałem, sok z granata, troszeczkę goździków i troszeczkę chili. Myślę, że jest idealnie. No trzeba sprawdzić. Wiśniowe. No i pikantne. Nie ostre, a pikantne. To jest ważne. Zachęcam do eksperymentowania, do używania różnych soków, oczywiście naturalne będą najlepsze. Myślę, że świetnie też sprawdziłby się sok z czarnej porzeczki, no, albo z aronii. Też byłby fajny, świetne do połączenia właśnie z winem z winnicy Zawadka. No a ten ostatni to tylko dla takich odważnych. Niech te grudniowe dni brzmią, smakują i pachną jak te grzańce. No, też ciekawe, ale burak? Zastanawiałem się, żeby dać tam buraka, ale jednak granat wygrał. Ktoś spróbuje? No Paulina, chodź spróbujesz grzańca. Nowa osoba w ekipie. Niezbyt ostry.
Pikantny, nie jest ostry właśnie.
Ale daje takie wrażenie lekko warzywnego, nie? Jak barszcz, właśnie jak burak. A wiesz, nie dałem tam tego buraka, dałem granat.
No. Mhm.
Paulinie smakowało, mam nadzieję, że wam też zasmakuje. Jeżeli chcecie więcej, piszcie, nawet możecie dawać jakieś różne składniki, spróbujemy coś stworzyć. Przygotowałem takie dwa grzańce. W pierwszym odcinku biały, teraz czerwony, żeby przełamać takie stereotypy, że grzaniec wcale nie musi być ultrasłodki, z miodem, z takimi klasycznymi przyprawami. Celujemy w rzeczy, których nie ma i wiem, że wielu z was ma jeszcze takie przepisy gdzieś w notatniku, który świat nie ujrzał i może ujrzeć. Razem z PurpleTV.